Moja ulubiona. Mógłbym ją jeść bez końca. Spróbujmy. O tak, jest taka pyszna. A do tego można z niej robić wielkie balony. Super. A co jeśli zjem całą gumę na raz? Wow, ale będzie balon. Pyszności. A teraz nadmucham największego balona na świecie. Ojej! Chyba znowu przesadziłem. Muszę natychmiast pozbyć się tej gumy. O Boże, moje brwi! Ten pomysł to był niewypał. To straszne. Nie panikuj, pomogę ci. Potrzebujemy troszkę farby, pędzel, kilka prostych ruchów i gotowe. Proszę bardzo. Nie dziękuj mi.